Na dobre i na złe. Hania zobaczyła przywidzenie, czy zagadka do rozwiązania? Czasami tęsknota do kogoś, kto odszedł na zawsze, jest tak wielka, że osoba, której była bliska, nie może się z tym pogodzić i wszędzie go widzi. Dostrzega w sklepie czy na ulicy kogoś podobnego. Podchodzi bliżej, ach, co za ból. To jednak zupełnie obca osoba. Zmarli nie wracają do nas. Jednak to, co się przydarzy doktor Sikorce na dobre i na złe, zakrawa na cud. Zobaczy Korbana. Jak pamiętamy, Korban, Mikołaj Roznerski, zmarł. Była to straszna śmierć. Zaatakowany przez pedofila został zepchnięty ze schodów. Umierającego Piotra znalazła na szpitalnych schodach znajdzie salowa Halinka, Joanna Jarmołowicz, i wezwała pomoc. Niestety, Piotr zmarł na stole operacyjnym. Od tamtej tragedii upłynęło już sporo czasu. Tymczasem teraz właśnie do ekipy Leśnej Góry dołączy laborant Miłosz, Mikołaj Roznerski. Już pierwszego dnia wykaże się refleksem i wiedzą. Dzięki jego czujności doktor Sikorce, Marta Żmuda-Trzebiatowska, uda wykryć ropień w jamie brzusznej u pacjenta, wymagający natychmiastowej operacji. Hania będzie chciała osobiście podziękować Miłoszowi. Gdy stanie w drzwiach jego gabinetu, przeżyje szok. Jej oczom ukaże się sobowtór Piotra Korbana. Doktor Sikorka nie będzie mogła nad sobą zapanować. Zacznie się tak dziwnie zachowywać, że laborant ucieknie ze szpitala. Hania jednak odnajdzie adres Miłosza i uda się do jego mieszkania. To nie okaże się dobrym pomysłem. Gdy chłopak zobaczy Hanię na swoim osiedlu, wystraszy się i zacznie uciekać, co skończy się groźnym wypadkiem. W efekcie poszkodowany trafi w ręce doktor Sikorki, która za wszelką cenę chce zrozumieć, co się stało. Miłosza, tak samo jak Piotra, gra Mikołaj Roznerski. Aktor wrócił do serialu. A nam pozostaje czekać na wyjaśnienie tej zagadki. Co takiego sprawia, że Miłosz jest sobowtórem Piotra? Z pewnością wkrótce się tego dowiemy. Ilu sobowtórów ma Putin? Ukraiński wywiad zna odpowiedź. Agnieszka Woźniak-Starak ma sobowtóra w T V N? Niektórzy mówią, że obok siebie wyglądają jak bliźniaczki. Środa, dwadzieścia, pięćdziesiąt pięć, T V P dwa.